Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoki Sejmie. Ja tak idąc za głosem pana marszałka, chcę powiedzieć, że jestem bardzo zdziwiona tym przedstawicielom klubów, którzy proponują odrzucenie w pierwszym czytaniu jakiegokolwiek projektu ustawy o ogrodach działkowych. Ten, te projekty i ten temat ma naprawdę olbrzymi wymiar społeczny. Każdy klub starał się przygotować, każdy albo większość klubów stara się przygotować optymalnie według swojej wiedzy propozycje rozwiązań. I myślę, że właśnie najlepszym sposobem byłoby skierowanie tych wszystkich projektów bez tych wniosków o odrzucanie w pierwszym czytaniu, bo tu się już od razu rodzi konflikt wszystkich projektów i to, to czytanie w komisji, obojętnie czy nadzwyczajnej, czy w połączonych komisjach, jak my proponujemy, będzie także wymiarem konsultacji społecznej, bo w podkomisjach właśnie występują konsultacje nie na etapie pierwszego czytania w Sejmie. Wówczas będziemy rozmawiać z działkowiczami, ze związkami i będziemy starać się wypracować optymalnie najlepszy projekt, bo każdy projekt zawiera elementy, które nadają się do dyskusji. Ja w imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej chciałam przedstawić oświadczenie naszego klubu w sprawie naszej propozycji zawartej na druku tysiąc dwieście czterdzieści. Nasz projekt ma na celu przede wszystkim oczywiście wykonanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego z lipca dwa tysiące dwunastego roku, w którym Trybunał uznał za sprzeczne z konstytucją przede wszystkim te przepisy, które przyznają Polskiemu Związkowi Działkowców pozycję monopolistyczną w dostępie do gruntów i zarządzania ogrodami działkowymi. Tylko tej organizacji Skarb Państwa czy też gmina mogła przekazać nieodpłatnie grunty pod ogródki działkowe. Stąd decyzja Trybunału Konstytucyjnego, albo artykuł dziesiąty dający monopol P Z D został uchylony od razu. Zdecydowana większość podważonych przez Trybunał Konstytucyjny przepisów jest no, niezgodna z aktualnie obowiązującą w Polsce od dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli już dość dawno, konstytucją. I na to szczególnie zwraca y, Trybunał uwagę, podając artykuły, w których te przepisy są sprzeczne. Poselski projekt ustawy o, przygotowany przez Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej wychodzi naprzeciw realizacji wyroku Trybunału, jak i zapewnieniu, co chcę tutaj bardzo podkreślić, spokojnego funkcjonowania działkowców w nowej strukturze organizacyjnej.
W projekcie ustawy proponujemy likwidację Związku, Polskiego Związku Działkowców, a grunty, budynki i urządzenia, którymi dziś zarządza, proponujemy przekazać gminom i Skarbowi Państwa bądź prawowitym właścicielom. Jest to niewielki procent, ale na terenie miasta stołecznego Warszawy od wielu lat toczą się konflikty w tej sprawie. Likwidacji także podlegać będzie Fundusz Rozwoju Pracowniczych Ogrodów Działkowych i zasili proponowane przez nas tworzenie Krajowego Funduszu Ogrodowego. Działkowcy natomiast zachowają wszelkie prawa, przede wszystkim prawa do swoich altan, do swoich obiektów gospodarczych i innych budowli. Prawa działkowców będą chronione przez obowiązek zawarcia przez właścicieli gminy czy Skarb Państwa ze stowarzyszeniami ogrodowymi reprezentującymi działkowców wieloletnich umów na prowadzenie ogrodów. I to działkowcy zdecydują, które stowarzyszenie będzie tą umowę zawierać. Jeżeli gmina ma uchwalony plan i tam jest zawarty, są przewidziane ogrody działkowe, to umowa będzie zawierana na nie krócej niż dwadzieścia pięć lat. Gdy takiego planu nie ma albo jest przewidziany na inny cel, cel realizacyjny, umowa będzie zawarta na minimum piętnaście lat. Po upływie tego terminu będą te umowy przedłużane. Wcześniejsza likwidacja ogrodów, to wywołała tu duże emocje, będzie mogła być podjęta tylko w przypadku realizacji inwestycji celu publicznego lub innego celu zapisanego w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Ale wierzcie mi Państwo, mało jest samorządów i mało jest samorządowców, którzy by zechcieli likwidować ogródki działkowe od tak sobie. Cel publiczny to tak, natomiast w innym przypadku to jest zbyt duża rzesza mieszkańców, żeby można sobie tak od po prostu, tak jak nas tutaj posądzano o, o, o sprzedaż, tak po prostu likwidować ogródki działkowe. W przypadku, gdy nastąpi likwidacja właśnie w realizacji celu publicznego, gmina czy Skarb Państwa będzie miał obowiązek odtworzenia ogrodu w innym miejscu. Ponadto właściciel gruntu będzie musiał, tak jak teraz, wypłacić odszkodowanie za utracone mienie i poniesione nakłady na inwestycje wspólne. Stowarzyszenia ogrodowe będą prowadzić ogrody działkowe, będą zawierać z działkowcami umowy o korzystanie z działek, będą prowadzić ewidencję działek wchodzących w skład ogrodu działkowego, będą gospodarować także finansami ogrodu, czyli będzie podmiot, który będzie zajmował się na każdej poszczególnej działce swoimi działkowiczami. W projekcie przewiduje się zwolnienie nieruchomości gruntowych, a także budynków posadowionych i użytkowanych zgodnie z prawem z podatków i opłat lokalnych, a opłaty roczne, jakie działkowcy będą ponosić na rzecz właściciela gruntu, ogranicza się do kwoty nie większej niż pięciokrotność wysokości podatku rolnego. Ja wiem, że on się zwiększa, ale i tak jest to naprawdę podatek, który nie obciąży działkowców. Przewidujemy też powołanie funduszu ogrodowego dla finansowania inwestycji na częściach wspólnych. Jak on powstanie, mówił o tym pan poseł wnioskodawca w naszym imieniu. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, to są główne założenia projektu ustawy przygotowanego przez nasz klub. Szczegółowe zapisy wszystkich prezentowanych tu projektów będziemy omawiać na posiedzeniu odpowiednich komisji sejmowych. Podkreślić chcę, że w naszym przedłożeniu wszystkie prawa działkowców są zachowane, będą mieli oni zdecydowanie większy wpływ na działalność ich ogrodu. Najważniejszą i najdalej idącą zmianą jest zmiana formy organizacyjnej ogrodów i likwidacja monopolu P Z D. To zapewni swobodę zrzeszania się ważną dla działkowców. W imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej wnoszę o przekazanie projektu ustawy do dalszych prac w Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej oraz Komisji Infrastruktury. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł.